Cześć, z tej strony Doma, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku, a dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, ponieważ wracamy do unboxingu. Mam dzisiaj ze sobą ogromne pudło, na które musiałam czekać bardzo długo. W zasadzie mam dwa takie pudła, dzisiaj otworzymy sobie to jedno. Naprawdę są duże, są duże, dawno nie było unboxingów, właśnie dlatego, że czekałam cały czas na ten towar. I jestem mega podekscytowana, ciekawa jestem, co tam znajdziemy, także zabieramy się za robotę i tak jak zawsze otwieramy i wieszamy. Najlepsze, te, które mi się najbardziej spodobają, będziemy sobie pokazywać po prostu już na mnie. Także zaczynamy i jedziemy. Dobra, mamy to. Mamy to, czyli zaczynamy. Jeszcze zanim zaczniemy wyciągać te nasze perełki, ja bym chciała Wam powiedzieć tylko, że zauważyłam ostatnio, że ogólnie ceny tych wszystkich ubrań strasznie poszły w górę. I dlatego też tak długo czekałam na te rzeczy, z tego względu, że ogólnie to, żeby znaleźć teraz takie perełki w naprawdę małych pieniążkach, to jest trudne. Więc ja czekałam właśnie na wyprzedaż tego wszystkiego, dlatego to tak długo trwało, ponieważ próbowałam zamówić normalnie po takich cenach, które są aktualne w tym momencie, ale wydawało mi się to po prostu za dużo. Były te ceny dla mnie za wysokie, jak na, na, jak na rzeczy takie, które do tej pory kupowałam bardzo tanio i naprawdę faktycznie jest różnica, dlatego musiałam czekać na wyprzedaż i po prostu znaleźć coś na wyprzedaży. Mam nadzieję, że coś tutaj fajnego znajdziemy. To co? Zabieram się za y, robotę. Okej. O, w porządku. Fajny t-shircik na lato. Falbaniasty. Dzisiaj będzie mi ciężko porównywać tutaj, bo mam sukienkę i tak... <laughs> Ale dobrze. Okej, podoba mi się. Jest w porządku, w bardzo dobrym stanie. Większość tych rzeczy to podejrzewam, że będą właśnie takie bluzki, bo bardzo dużo jest bluzek właśnie. Bardzo dużo bluzek, t-shirtów i tej górnej części garderoby. O, bluza. Jakaś bluza.
Pieces. Miałam kiedyś właśnie już koszulę z tej marki i to była koszula z metką, pamiętam. Zwykła taka, no koszulka czarna, taka z, nie wiem z jakiego materiału i wiem, że była całkiem, całkiem droga, bo kosztowała dwadzieścia pięć euro wtedy na tej metce. Pewnie w jakimś filmie to jest, więc gdzieś tu Wam podrzucę ten film i sobie sprawdzicie tę koszulę. Ona była właśnie z metką i to była ta sama marka. Więc sobie sprawdźmy tę bluzę. W dobrym stanie, chociaż nie ma tutaj tego sznureczka w kapturze, ale to nic. Ale jest bardzo fajna. Kolejny t-shirt. Nie znam, ale całkiem spoko. Podoba mi się. Do jeansów, ja to zawsze mówię, wszystko do jeansów. Jak Wam się wydaje, że coś jest niefajne, to ubierzcie do jeansów. I będzie spoko. Ta mi się podoba. Dobry materiał jest. Nie jest zniszczona, więc spoko. Dobra, zaczynają się tematy, które ja lubię, a mianowicie coś innego, coś wyjątkowego. I tu mamy, proszę ja Was, jakąś marynarkę. Czy to jest marynarka, czy to jest jakaś narzutka? Oczywiście poduszki w ramionach obowiązkowo, bo jakby inaczej. I mamy marynarkę. Nie ma metki. Ucięta. No to jakaś taka, rozmiar czterdzieści sześć, duża. Ale wiadomo, to co duże to inaczej oversize. <laughs> Więc z tym nie ma problemu, może być duże. Ja nawet lubię takie duże, więc okej. Ma potencjał. Jest potencjał na coś dobrego, kreatywnego, fajnego i jest w bardzo dobrym stanie, czyli podstawa. Dalej koszula. Okej, tu już mamy taką, no nie wiem właśnie jak to nazwać. Nie wiem jakie to są lata też, takie dwutysięczne. Myślicie, że takie dwutysięczne? Tutaj jeszcze wiecie, gdzieś tam zapinana z tyłu na jakąś klamrę. No i jak nie wiecie, co z tym zrobić, to do jeansów. Mhm. Nawet Wam pokażę chyba. New look, new look. Dobra.
Kolejny t-shirt, czerwony, ładny, podoba mi się, w bardzo dobrym stanie. Ja czer- czerwony kolor bardzo lubię. Fajny, fajny, naprawdę fajny. Tutaj jest taka gumka na dole. Tak się zawiesiłam, bo już miałam jakąś koncepcję w głowie. Tu jest na dole taka gumka. Nie każdemu może to pasować, ale pomyślałam sobie teraz o tym, żeby taki t-shirt sobie po prostu tutaj jakoś uciachać i zrobić sobie taki to, crop top, jak to się nazywa, nie? Taki króciutki, gdzieś tu sobie nawet pod, zawiązać czy coś. Także można coś z tym zrobić, bo jest bardzo fajny. Materiał jest spoko, jest w, świetn-, w świetnym stanie, także to jest potencjał ogromny. Yy, dobra, teraz chwila ciszy, ponieważ ja tutaj mam chyba suknię ślubną. Widzę, że jest w pokrowcu. Oh my god. Trochę się boję, że się zniszczyła, może przez to, że jest tak zgnieciona, ale sprawdźmy to. Jakoś to się otwiera. Kurde, nie ma zamka, dobra, nie wiem. Muszę rozwalić to chyba. Oh my god. Co? Wow. Wow, <laughs> co to jest? Ej, gdzie to było? Chyba tu. Chyba tu? To na szyję? Nie wiem, co to jest. Jakiś element. Ramionczko? Chyba jedno ramionczko. Ale to można gdzieś sobie wszyć, gdzie się chce, po prostu gdzieś tu z tyłu, ale spójrzcie. Ja nie wiem nawet, jak to chwycić. Widzicie to? Te motylki, te róże, ale spa-, spatrzcie na tył. Te guziki, te guziczki, to jest tak wszystko precyzyjnie wykonane, że faktycznie ta suknia musiała być szyta na pewno gdzieś na zamówienie, bo to nie jest suknia taka butikowa. No, wygląda to naprawdę na ręczną robotę wszystko. Te hafty, no, mistrzostwo świata.
Wow. Wow. No jestem pod ogromnym wrażeniem. Naprawdę, bo ona jest we wspaniałym stanie. No S K, S K M K, coś takiego, S K M K. Może być za duża na mnie, ale... Dobra, spróbuję znaleźć jakąś metkę. Jest tu jakaś metka taka, takie wiecie, to jest po prostu faktycznie jakieś butikowe. Cosmobella. Ten sklep z sukniami. Cosmobella się nazywa. I wiecie, z którego to jest roku? dwa tysiące piąty rok. Przez jakąś Christine szytę, bo tu jest taka metka, ja nie wiem, bo ja nigdy sukni ślubnej nie kupowałam, ale tu jest taka metka z danymi. Cosmobella, muszę sprawdzić to. Niesamowite. dwa tysiące piąty rok. Data produkcji, że tak powiem. Super. Naprawdę super. I druga suknia ślubna. Kolejna suknia ślubna. To już jest jakaś większa. To już jest duża suknia ślubna. Bardzo duża. Widzicie to? Bardzo duża, bardzo zdobiona, bardzo świecąca. I mam też metkę. Metka Juju i Christine. Tak się nazywa metka. Okej, no jest duża, jest duża. Trochę zniszczona faktycznie, ale myślę, że jest potencjał w niej. Coś mam. Mam chyba jakąś kurtkę, płaszcz. Płaszcz. Wewnątrz tutaj widzę już jest polar, a z zewnątrz jest jakaś wodoodporna. Jejku, nie wiem. Dobra, spójrzcie. Kurczę, ma potencjał, ma jakiś potencjał w sobie. Na pewno jest ciepła. Spoko stylówka. To mi przeszkadza. Okej. Podoba mi się. Powiem wam, że mi się podoba. Ja lubię takie rzeczy, takie inne jakieś uh, wymyślne. Uh.
Sweterek. Spoko sweterek. Podoba mi się sweterek. No. Fajny, fajny. Do czego? Do jeansów. Oczywiście. M K. M K do jeansów. Perfekto. Na chłodne wieczory. Letnie, wiosenne. Ok, zwykła bluzka czerwona. Bez tam jakiejś rewelacji, ale jest fajna, jest w dobrym stanie. Tu ma takie zdobienia też na dole. Wiadomo, do jeansów perfekto. M K. Spoczko. Na co dzień. Fajne, fajne te rzeczy są. Naprawdę podobają mi się, są w dobrym stanie. O, coś co ja kocham. Sukieneczka, sukieneczka. O nie, kombinezon. Dobra, kombinezon, ale duży. Duży kombinezon, ale świetny kombinezon. Kolor super, petarda, musztarda. Fajny. Naprawdę jest konkret kombinezon. Mega mi się podoba. Kieszenie oczywiście standardowo. No super. Naprawdę świetny. Szkoda, że nie ma paska, ale pasek to można sobie każdy wstawić. Fajny, duży rozmiar faktycznie. A tutaj coś, aha, bo to jest na guziczek. No pewnie, ekstra, na guziczki góra. Tutaj. No świetny. Naprawdę super. Podoba mi się, naprawdę jest mega potencjał. Kolejny sweterek. Taki krótki sweterek do jeansów. Podoba mi się. I kolejny, też w podobnej kolorystyce, czerwień bordo. Ale spoko, jakiś zdobiony tutaj, patrzcie. Ej, no jest fajny. To nawet taka jakby dłuższa tunika. No jest spoko. Fajny, podoba mi się. W dobrym stanie. Super. Dobra, coś widzę. Jakąś skórę. Mm. Patrzcie to. Petarda. Wow.
Kamizelka, skórka. Powiem Wam, że jest konkret. Świetny stan, nic nie jest zniszczone. Naprawdę jest konkret. Nie widzę marki, ale jest to M K. Ale jest świetna. No, zapinana. Wow. Mega mi się podoba. Super. Jest naprawdę super. No, to jest perełka. To jest perełka. Kolejna bluza też mi się podoba. Fajna na co dzień bluza. W bardzo dobrym stanie. Spoczko. Powiem Wam, że metka tak wygląda. Nie wiem, może ktoś z Was kojarzy. Bo wygląda, no nie jak jakaś tam podrzędna metka, tylko już tak fajnie. I tu jest takie logo jakiegoś króliczka. Może też coś Wam to mówi. Podoba mi się. O, to, to mi się podoba. Znalazłam super sweterek. No świetny. To jest perełka. Patrzcie. Rękawy. No piękny jest. Stan jest naprawdę idealny. Marka George. No też, też w porządku. Jestem mega zadowolona z tego swetra. Super. Naprawdę mi się podoba. Jest świetny. Ekstra. Jestem zadowolona. Super perełka. Świetny stan. George. M K podejrzewam tak na oko. M K, Max L K. Wow! Naprawdę jestem mile zaskoczona tym sweterkiem. Okej. Tutaj teraz jakaś panterka. Jak to mówią? Ej, czy wy kojarzycie to? Czy ja już kiedyś nie miałam czegoś podobnego? Może nawet nie panterkę, chociażby kolor, ale bardzo podobne. To jest taka marynarka na krótki rękaw. Poznanie po takich guzikach. Widzicie te guziki? One są świetne. Duże guziki, atmosfer, duży rozmiar, czterdzieści cztery to X L, ale dla mnie to jest X L czy dwa razy X? Nie wiem, ale dla mnie to jest oversize i Atmosfer też fajna marka. Ja jestem zadowolona, stan jest perfekcyjny. Naprawdę stan jest perfekcyjny, więc jestem mega zadowolona. Muszę zobaczyć, czy kiedyś już czegoś takiego podobnego nie było. Uf, naprawdę, bo jest super to. No, mega mi się podoba.
Warto, dla takich perełek warto. Sukienka. Spójrzcie, to jest taka sukienka troszkę sweterkowa, dzianinowa, nie wiem jak to nazwać, ale może będziecie, zobaczycie taki materiał, po prostu będziecie wiedzieć, o co chodzi. I to jest taka mini sukienka, słuchajcie, dopasowana. Ona jest w idealnym stanie. Jest w idealnym stanie, wygląda, jakby miała wisieć gdzieś tam na wieszaku w sklepie. No jest super. Metkę jakąś znajdziemy. Coś tu mamy, ale tutaj nic nam za wiele to nie mówi. Tu. Marka tu. Nie wiem, wisk- z wiskozy i elastanu. Fajna. Szkoda, że taki kolorek, ale nie jest źle. Kolejny sweterek i bardzo mi się podoba. Spójrzcie. I wydaje mi się, że to jest nie byle jaki sweterek. Marka Gant. Rozmiar S. Podejrzewam, że jest to sweter męski, ale męska S K to wcale nie musi, nie mo-, tu. To może być damska M K na przykład, albo coś. Ja uwielbiam wersje męskie w formie damskiej, więc jestem mega zadowolona z tego swetra, ponieważ jest też w perfekcyjnym stanie, super. Naprawdę jest bardzo dobry stan. Podoba mi się ten sweterek. Świetny jest, naprawdę jest świetny. Mega jestem zadowolona. Kolejna sukienka, też taka dzianinkowa, Katerina Lehmann, nie znam. To będzie jakaś M K, myślę, bo jest taka szersza troszkę. Może nawet na L-kę. Taka typowo biurowa sukieneczka. Prosta, elegancka. Spoko, wieszam. Coś bym tu wybrała, ale dobra, jadę po kolei, tak, może z wierzchu. Kolejny sweterek. Ten sweterek zapinany na guziczki. O. To jest taki zapinany na guziczki. Rękawki bomberkowe takie, wiecie, szerokie, o. Ogólnie taki sweterek bomberkowy, dobrze mówię? Tak to się nazywa? Guziki niżej się zapinają, czyli on tutaj jest taki otwarty. Ja go przyodzieję.
O, wiecie, o co mi chodzi. Taki luźniejszy. I tu się zapina. On pewnie jest w dużym rozmiarze, ale wiadomo, że takie sweterki w formie oversize to jest naprawdę mistrzostwo świata. I ja bym oczywiście to założyła nie tylko do jeansów, ale i też do czegoś innego. Fajny, fajny jako narzutka, super forma. Powiem Wam, że stan jest bardzo dobry. Widzę tutaj jeden mankament, mianowicie taką minimalną dziurkę na plecach. Tylko że to jest dziurka na plecach i myślę, że po prostu nie będzie z tym problemu. I tyle. Jestem zadowolona, podoba mi się. Metki nie widzę, widzę. Nie widzę. Chciałabym wybrać coś takiego ekstra. Powiem Wam tak, troszkę czas mnie goni. Mam jeszcze jedno wielkie pudło, podobne do tego. Tutaj mam jeszcze kilka sztuk, więc myślę, że na razie tym sobie zakończymy ten odcinek. Oczywiście perełki pokazuję te, które wybrałam. Yy, Dajcie znać, jakie Wam się podobały. Dajcie znać, co Wam się najbardziej tutaj podobało. Ogólnie powiem jeszcze, bo to może być też ciekawa kwestia, że tutaj mamy te rzeczy, tu mam jeszcze kilka, oczywiście nie jest ich dużo, ale jeszcze kilka tu mam. I tam jeszcze jedno pudło. I ja za te dwa pudła zapłaciłam prawie czterysta złotych, więc mówię Wam, to też nie jest mało, porównując do poprzednich właśnie moich zakupów. Więc myślę, że tutaj ceny tak też wzrosły właśnie, więc no dajcie znać może też, jak u Was to wygląda w second handach, w lumpeksach, czy faktycznie te rzeczy tak zostały, zostają wyceniane, jak ja to zauważam. No i jak to teraz się plasuje z tym znajdywaniem perełek po prostu. Także co? Dokończymy sobie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka i piszcie, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. I teraz będziemy mieli więcej tych odcinków unboxingu, ponieważ tam, jak już wspominałam, kolejne pudło czeka. I co? Widzimy się w następnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, cześć!